Pion. Pany symulator, a raczej strażnika więziennego, raczej po co ja mówię, raczej strażnika granicznego. Zapobiegasz przemytowi narkotykom, broni, pozwalasz swoim jakimś nieznanym ludziom przechodzić przez granic-, granicę. Jest to w sumie tyle. Ta robota naprawdę wydaje się być solidna. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, oto ja, Bartekus M G D, a to jest gra ko Contraband Police, a czyli policja kontrabanda. Symulator strażnika więziennego. Po prostu jestem policjantem, kontroluję granice i tyle. Bez też takiego pierdolenia można zaczynać. W sumie taka robota nie jest aż taka straszna, nie jest aż taka trudna. Na przykład ten film.
O kurwa, ale złom. Dzień dobry, wszystkie dokumenty są podbite, samochodzik sprawny. Badanie techniczne wbite w dowód. A po co wbijać jak sprawny? Mhm. O kurwa, panie władzo, ja wszystko wyjaśnię. Powiedzcie przynajmniej, że jesteście trzeźwi. Słowo honoru.
Wstawku wariszu, me dobudu latko adru.
O, matrioszka. O, fajnie. Fajne radio. O, sarna. A nie, to lejen. Jejeń.
Wędrowniki adali, eto wódka grudok. <laughs> Eto nie ta brzywatko, liść to niedzielka, od dribaj dziura. Za to warisz komisar, warisz to edwas akato.
No to może założymy się o dwie, o dwie skrzynki wódki. A się okaże, kurde, pokażę, jak jestem w tym dobry.
Eno podsiadaj w siemre gulków, ilio pokończyli szkali rozników.
Co mi się stało?
Baduri małaszy, wecz to ilio akristkow maćko mo.
O, ty, łapówkarz. Ja go nie toleruję. Jezu, już przez chwilę myślałem, że wjebiemy się w to.
A damy kradzież. Nu, posłał raporta, acz warisz komisar. Popowdzia.
Dobra, powodzenia. E, jakby tak to na. Dobra. Idziemy. Dobra, na razie. O, fajne. Uuu, maki. Fajne maki, ale fajne zielsko. Gdzie się nie kwiatki. Słowiańskie, słowiańskie kobiety uwielbiają, jak się wręcza kwiaty. Nie mamy shift. E, dzień dobry. Jak pan się nazywa?
Atajcie, wariszu komandiru!
A dzień dobry. Pan Replin. Dzień dobry. Akaristańska... Akarinst... Akaristańska? Akaristańska? Hm, nieźle. To dopiero nazwali. To border. Kurde, nie po cyrylicy, a to szkoda. Y, jak ma niby to przejść? A, już widzę. Nie.
Tak jest. Poczekaj chwilkę, poczekaj, muszę to zobaczyć, coś zobaczyć. Akaristańska wódka? E, pan Tadeusz jest lepszy. Dobra, wchodzimy do środka. E, o Jezu. Mocne te drzwi. Iska. Gazy. Okej, okay, jakiś areszt śledczy. Oko. Cela. Nawet jest kibel. Kurde, pierwsza klasa. Sprawdzamy mamy i... A, Jegor Akarow. Aha, dzień dobry. Oni się tu urządzili. O, fajny kalendarz. To jest... Lepiej włącz. Arsis. Ale ja nie, się, ja nie znam się na papierosy, bo nie palę. Teczka służbowa.
Odkryć wasz aktów et listo ać policzka rukniżko. Eto waniom aż informacji ili. Postukati daniezy, dasat walidnio szajadzicielstwa, a roznia et maszynu razaje.
Aha, dobra, to, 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 to przeczytam. Kontrola graniczna. Tak, imię, nazwisko, data ważności, numer paszportu, zdjęcie. Może jest gotowe. Cześć, nazywam się Bartekus. Cześć, Nowik.
Arbaczniejto szajadziciela na kontrol gondra.
O fajnie, ale mogę chociaż się z kimś, kimś witać. O, dzień dobry, nazywam się Bartekus. Padajcie, kurde, towarzysz. Yy... O, telefon. A najpierw testujmy to. Następny, wchodzimy, wchodzimy. No, dzień dobry, panie towarzyszu. Jak tam zdrowie? Możesz...
Szajadziciele walidne dokumenty. Proksicie heno ukazatnaja всем карту.
Głupi to nie jestem, kurde. Dobra, dzień dobry. Dokumenty poproszę.
Atryć, akrawrotaj.
Listo ać wasz slużny aktów.
Dobra, może jednak nie trzeba było włożyć tego szkolenia.
Posłużny automatyczny komparatno instrumentu eto kontrolna szajadziciela miano esti choroszny na всем dokumentach.
Aha. To tak się klika? Okej, czyli tak, zgodność dobrze, brak zgodności może, porównania i...
Nie tap mamry ać kontrolny dokumentów.
Nie, chyba jest dobrze. Czekaj. A, tu jest raport. A, jeden błąd to oraz dwóch. Dobra. Okej, dobra, najpierw sprawdźmy nazwisko. Eee... A, tu widzę, że tutaj się wyczerpuje. A, dobra, okej. Data ważności. Mamy szesnastego kwietnia osiemdziesiąty pierwszy. Okej, tutaj wszystko się zgadza. Numer paszportu X. A, dobrze. Zdjęcie.
Ili was jego szajad?
Eee, jak tylko chciałem sprawdzić, czy on dobrze wygląda. Hmm, czekaj, sprawdźmy. Hmm. Powiedzmy się, dobrze zgadza. Więc można zatwierdzać. Witamy w Akaristanie, towarzyszu.
Araclo!
Ej, kurde, kultura, kultura. Kurde, ja tu próbuję być miły. Ech. Wy ludzie. Mam nadzieję, że się udało, tak?
Jasna robota! <laughs> Eto oba randinja. Azli naszego szajadziciela ać kontrolu.
O, zajebiście to było. Dobra. Widziałeś, jak to było? Pierwszy raz zrobiłem. Pierwszy raz w życiu. Uff. Nie, fatalnie to zabrzmiało. Dobra. <gasps> Maluch. I to ze spoilerem. O kurde. Witajcie, towarzyszu. Kurde, ty masz zajebisty samochód.
Szajadziciel nieta parkacki a rodnik. Всем zagrubniki madro walidno kartu szajadzicielstwa.
Artur.
Służny szajadziciela ać wracho naży.
Dobra, rozumiem, ale kurde, panie, ale ty masz fajny spoiler. Kurde, maluch, Fiat sto dwadzieścia sześć P. Ideał polskiej motoryzacji. Wow. Dzień dobry. Poproszę o dokumenty.
A tyś, a krowrotaj.
A ja tu pochwaliłem sam ten samochód, a ty się tak wydzierasz. Dobra. Zobaczmy. Jego karka się zgadza, numer paszportu też się zgadza, ważność. O, panie. No niestety. Okej. Okay. Yy, zaraz zobaczmy. Zdjęcie. Pan zgolił wąsa? A coś mi się zdaje, że pan jednak zgolił wąsa. Dobra. Czyli tak, raport inspekcji, czyli tak, data ważności. Zdjęcie, nie zgadza się. Czyli przykro mi. Nie wiem, mogę pochwalić pana samochód, ale...
A dasz to szybka!
Ale z tym samochodem to nie popełniasz błędu. Ale naprawdę pochwalam. Chwała, chwała, normalnie chwała. A coś naprawdę szkoda. Okej, poszło jak zwykle zgodnie z planem. Dobra, następny. Okej, tej, tej marki samochodu nie znam. No dobra, dzień dobry. Poproszę o dokumenty.
Nego dajnara, Atmaturo.
No, dzień dobry. Oj, proszę, to się nazywa przy... uprzejmy obywatel. Widziałeś to? Eee, jak się nazywasz? Maksim, Maksim, Mak, Maksim, będę do ciebie nazywał. Okej, zobaczmy. Ojdo Hakob, do zgadza, Z S I P. Chyba się to nie zgadza, okej. Okay. Um, chyba myślę, że się zgadza. O, okej, czyli tak. Imię, nazwisko się zgadza. Data ważności tu się zgadza. Kurde, lepiej, żebyś właśnie przedłużył swój, do, swój paszport. Numer paszportu też się zgadza i zdjęcie. Kurde, czekaj, muszę. Kurde, trochę za niski. E, myślę, że wszystko jest w porządku. Proszę bardzo. Witamy w Afganistanie. Się.
Saja, a cioba czysta.
Właśnie, do widzenia. E, kurde, to jest naprawdę łatwa robota. Gdzie? A założyło się o dwie skrzynki wódki. Widziałeś to? Widziałeś to?
<laughs> Kurde, jestem tym dobry. Dobra, następny. O, kurde, taki samochód pancerzony. Dobra, dzień dobry, poproszę dokumenty.
Propša rado. Wszem budu eto pariatko.
To się jeszcze okaże, to się jeszcze okaże. Dobra. Krido, o, panie. Imię, nazwisko się nie zgadza. Okej, zobaczmy dat, y, numer paszportu. Też się nie zgadza, szkoda. Zdjęcie. Hmm. A ma pan, miał pan to pryszcza? Nie, wydawało mi się. Dobra. To jeszcze zostało? Data ważności. Okej. Ale nie. A nie. Tym to kurde lepiej nie można tym zrobić. Zdjęcie nim się zgadza, ale... Niestety. Miało być w porządku, a wyszło na opak. Przykro mi.
Onaja nie ta pot.
Tak. Wiadomo, to mój pierwszy dzień. A wiadomo, pierwszy dzień jest najtrudniejszy. A jakoś naprawdę łatwo mi idzie, prawda, Maksim? Tak nadzieję. Dobra. Przechodzić, przechodzić. Uff. A to poszło. Uhu, poszło.
Wariszu, wasze slużbny choroszno dennaja. Nie tak to ada trudna, ne ada licho.
Nie.
A wiepier paszto na waszego kwatiru, ać służywnego oddycha.
Dobra, dobra, tylko najpierw chcę się zapoznać. Yy, zapomniałem, jak się nazywasz? Pan Nowik. Dobra, pan Nowak mógłby cię nazwać. Okej, okej, tylko najpierw chcę sprawdzić ten... Akaris, poczta akaristańska. Ujawniona kolaboracja. Kolorosnikow, dowódca Straży Granicznej w Karikatce, został oskarżony o współpracę z gangiem przemytników i skazany na dziesięć lat ciężkich robót. Prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie korupcji w policji. W sprawie przesłuchiwania sześciu innych osób powiązanych z Rosnikowem. Przekroczenie mieszkania. Rusza wielka loteria mieszkaniowa. Weź udział w losowaniu i wygraj luksusowy apartament w samym sercu stolicy. Koszt kuponu to jedynie sto dolców. Hm, jak tam jest spoko. O, fajnie. Kurde, ale tyle. Ech, bo może to powinna być wyborowa. Albo żubrówka. Wow. Takie mam chałupę. Fajnie i takie juszki. O, nieźle i jaka jest stanie. Tak bez neonów? A nie, coś, coś ciebie za... To jest jeszcze nieważne. Okej. Tutaj takie kuchnia, sofę. Taki część dywaniku, papieroszki. Kawusia, papieros, szafa. Tłumy, kurde, pierwsza klasa. Dobra, odpocznijmy. Ten odnawia poziom, poziom twojej percepcji potrzebnej do porównania dokumentów. Pełna regeneracja trwa osiem godzin. Przepraszam. Ulepsz swoją, swoją kwaterę, aby na stałe zwiększyć maksymalny poziom oraz percepcji. Okej, okej, fajnie. Ale kto by pomyślał? Pierwszy dzień i to bez błędów.
O nie, kurde, myślałem, że będę dostawać tylko kasę, tu jeszcze panie budynków. I tak sześćdziesiąt minus... Ja płacę za pracowników? Weź, weź tu kurde człowieku. Ja robię pierwszy dzień w robocie, a ja muszę jeszcze za nich płacić. Ech, bez sensu. Naprawdę bez sensu.
The next day.
Ech.
Witajcie, wariszu. Meno miano Juri Petrow, a ja madre komisaria Siu et prewodnić rogaczny dennaja waszego trenirowka.
Cześć Juri. Hmm?
Eno czas, my lisztać inkratnej aktywnia ać oberankowych szmuglistów. Luskomnie nasze wywiady Iliad Maduro et dostawica wam staraszne informacje. Arbaczniej to, awajcie liszta ać informacji po traczku.
Aha.
Każe wano triczka estio eno kontrabadicielu. Wy madre posukati всем, который pasujcie opisaniu. Ne minnica, nuracho kontrabandu a szajadić ać akaristanska.
Dobra.
Otrikso ačnita. Azwi arbačnito szajadiciela ać kontrolu.
Dobra, dobra, zanim wezmę pojazd, to ja chcę zobacz przeczytać. Czyli tak. Podejrzewam, że kierowca, który wczoraj nie zatrzymał się do kontroli, będzie próbował przejechać granicę. Jest numer rejestracyjny R B. Aha, czyli o ten rejestracji samochodowej, ok. Jeden z naszych informatorów wewnątrz gangu Oberankowa, Obieraczkowa raczej powinien być, <laughs> pozyskał cenne informacje dotyczące kolejnego transportu kontrabandy, wiek kierowcy trzydzieści dziewięć. Okej, dobra. To co, zaczynamy? Gotowy Maksim? Gotowi, no. Tak. A, to ty tak tu jedziesz.
Znego daję.
Jemy, kurde, na robocie. Tu chłopak. Dobra, nie będę, nie będę dla ciebie kaptował. Po prostu każdemu chce się bić. No to zapraszamy. Następny. Czy to Fiat sto dwadzieścia pięć P? O, trochę podobny do tego. Okej, wait a minute.
Aha, lišto ać naszego estio podrymnika. A kestiona jego wychodzi az maszynu, eto posukati kontrabandu.
E, tak się składa, że to ja pierwszy. To ja pierwszy to zrobiłem. A, widzisz, ja pierwszy powinien dostać kurde podwyżkę. Poproszę o dziesięć procent. Dobra. E, to dzień dobry, proszę opuścić pojazd.
Opa, nie madre problema.
Oj! E, ty kurde, jak ty otwierasz?
Kontrabaditele paznoczny ilio serpientny znak.
O, trochę mnie obawało.
Ona ja lišto ać fioletka migot.
Tak, w znak węża.
Luskomnie wasz służny migotnik eto azmożny.
Okej. Ej, trochę nie działa. Tak, U V? Co to jest za to?
Wy posukati znaków kontrabandu ać eno sidzienia.
O! O, to tak kurde działa. No dobra. Właśnie, ja muszę trochę poświe...
Wylusie, nitaż posukać te.
Okej, dobra, zobaczmy. Opona, podsufitka, błotnik, zbiornik paliwa, zderzak, filtr powietrza.
Arbaczniej to. My
O, znalazłem, znalazłem, znalazłem. E, dobra, proszę poczekać. I tak zaraz pójdź, będziesz aresztowany. Okej. Cześć Nowik. Okej, no to mamy E. O, ale fajna kosa. Ciach, ciach, ciach. Czekaj, muszę sprawdzić tak. Raz, dwa. A nie, pra- innym przyciskiem to się nie działa. Uważać. Boże. I zapala. Okej, nie, to nie działa. O, teraz. Proszę się uważać, tylko ja tylko rozetrę tapicerkę.
Zalawamy na miru.
Zachować spokój. Ja tylko wykonuję robotę.
Tamala menoto.
A, trochę kidzia.
Это бруч фунда.
Kokaina. No proszę. No nieźle, kurde. O. Dobra, bądź cicho. Kurde, nie jestem mechanikiem, ale... Kurde, ale jest, ale mam celne oko. Na pewno wszystko? Czekaj, ja to zobaczę. A. Czekaj, ja muszę się upewnić. Może ukrył coś jeszcze innego. Mm, chyba raczej nie, dobra. No to tak, ee, mamy schować. To, mój drogi towarzyszu, obawiam się, że będę musiał pana aresztować, więc...
Nie tap.
Kadanki. Niestety, taka jest robota. Wymycić kokainę, ciekawe ile kilo. Tu przetrzymani są przestępcy, którzy oczekują na transport do obozu pracy. Ulepsz więzienia, by zwiększyć maksymalną ilość miejsc. Zatrudnij strażnika więziennego, aby zapobiec próbom ucieczki. Także pozostawienie więźniów w radiowozie również grozi ucieczką. E, serio, stary. Czy niby w radiowozie to będzie moja wina? Ja jestem w tym dobry. Oho. Jak pan co? Oho. No dobra, magazyn. Okej. Okay. A, przytrzymać, dobra. I gotowe. O, dobra, okej, okej, okej. Maksim! Maksim! Musisz mi pomóc. Pozbędziesz się tego pojazdu. E, możesz... Po... Wiem, że masz przerwę na faję, ale chociaż zrób to gdzieś na dwie minutki, dobrze? A potem będziesz mógł wrócić sobie popalić, okej?
Wać was idu? At Maduro.
Dobra. O, teraz możesz sobie spokojnie popalić.
O, ty widły, ja nie mogę. Ty, to jest lepsze. Mogę wziąć wszystkie? Mogę wziąć wszystkie. O kurde, myślałem, że jedno z trzech. Dobra. O, ale to fajne. Patrzcie ma widły. E, kurde, pora. Gdzie to, gdzie to moje pole? Kurwa, moje pole. Dobra. Dobra, dość pierdolenia. Idziemy. Następny. Dzień dobry. Poproszę dokumenty.
Solek.
Yy, proszę raz aresztować.
Atrydź.
E.
Akrawrotaj.
Ech. Sprawdzę. Ach, ci ludzie, dobra. Najpierw sprawdźmy. Jak ładnie by sprawdzić ten wiek? osiem. Okej, okej, rozumiem, dobra. Dobra, robimy tak. Imię, nazwisko Iru. Tak, wiek, nie wyszło. Data ważności. Ech, kolejny też nie pójdzie. Numer paszportu. Okej, jest w porządku. A ja? Ech, nie jestem pewny, ale chyba... A, już widzę. Objąłeś sobie brodę, ja myślałem... Dobra. Prawda jest taka, że, że przez względu bródkę właśnie zostałeś przyłapany, ale ja myślałem, że to przez ten odcień tych włosów, więc... Mówi, ale najpierw sprawdźmy, czy nie przypadkiem masz jakąś kontrabandę. Okej, dobra. Cóż, miło było, ale niestety muszę cię odmówić. Za dużo tych błędów.
Ataju. Siem rachowy.
Ej, koniec. Zobaczymy, jak uda ci się drugim razem. Oby to były naprawdę ważne dokumenty. I popraw, kurde, nad, nad swoją bródką. Sobie trochę skrócił. Albo wymień sobie zdjęcie. To byłoby najlepiej. Proszę. Nowe jak zwykle. Dobry. Poproszę dokumenty.
Atajcie, towarzyszu komandiru.
A dzień dobry. Poproszę dokumenty.
Propsza rado. Wszem bude to porядка.
O, postaram się jakoś to zrobić. Okej, zobaczmy. Secret Mazurów. Czekajcie na prawo inspekcji. Im tu, im tu. Dobrze. A nie, o, i zdjęcie. Okej, można powiedzieć, że wszystko się zgadza, no. To akurat, to jest akurat obywatel, który przestrzega zasady. Ale chwila, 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 chwila. O kurde, chciałem kurde aresztować. Maskę. E, kurde. E, jak się kurde... O, dobrze. Kurde, nie widziałem, jak się o, zamyka maskę. No, moi drogi towarzyszu, tym razem dobrze się sprawiłeś.
Choroszego dajna.
Tak jest, miłego dnia. O kurde, to było naprawdę dobre. To było naprawdę dobre zrobione. Dasz. Tak słów. O. To trochę szybko się zapierdzieliłeś. Dobra. Następny. Czy to ty jesteś człowiekiem o, o wieku trzydziestu dziewięciu lat? To się jeszcze okaże.
Atajcie.
Dobra, dokumenty poproszę.
Propsiaju od
I dobra, no to tak zaczynamy. Ewi, ale trochę dziwne to imię. Daję, okej. L Q E trzy E cztery trzy, dobrze. Tata. W porządku. Wiecie? Tak. trzydzieści dziewięć. trzydzieści dziewięć, proszę państwa, słyszeliście, on ma trzydzieści dziewięć lat. No i proszę. No i panie. Wygląda na to, że ciebie złapałem. Dobra. To proszę opuścić pojazd. No, kurde! Ostrożnie z tymi drzwiami! Gdzie, nie ma, nie macie za grosz kultury? Dobra, no tak. Ty możesz się trochę odsunąć? Ja nie mogę, nie mogę cię popchnąć. Dobra. Okej. Ja tylko przetnę, więc proszę się odsunąć, trochę zaboli.
Lara meno miru.
Mówię ci, nie przeszkadzać w trakcie pracy.
Obar obar
Ani z alkoholu.
meno maszynu, agra eto akliski bako.
Czy ty próbujesz mi złap- robić łapówkę? Oto moje zdanie. Wiesz co? O, tak już lepiej. Daj mi przeprowadzić kontrolę pojazdu. Przemytniku. Widzę, że to jakby jest w porządku. Tak można powiedzieć. E, o! Kurde, zapomniałem, że takie maski mogą robić. Okej, okej, co tam mamy? Tutaj nie mogę przeskoczyć. Tak wszedłem. E. Okej, pora wyjrzeć do środka. O kurde. A jeśli to jest kanister alkoholu, a na nim napierdziałeś, to powinien się wstydzić.
Mara meno atalo.
Zobaczmy, co jeszcze z tyłu, czy coś jeszcze? E, chyba raczej wszystko. Uważam. Dobra. Wysiad. Wysiad. Wysiadł. Kurde, nie mogę wysiąść. Dziwne. Czy ty sprawiłeś, że nie mogę wysiąść? Jaki za grosz szacunku. Czekajcie, muszę jeszcze sprawdzić opony. Sprawdziłem opon. Wygląda na to, że w porządku. Dobra, drogi panie, jesteś pan aresztowany. Obrazy zapierdzienia kanistra alkoholu. I pod własnym siedzeniem. Mogę zaakceptować pasażera. Mogę zaakceptować tylnego pasażera. Ale kierowcy?
Damala, damala.
Za grosz szacunku. Dlaczego? Już ci wytłumaczyłem. O, mam nadzieję, że będzie zadowolony. Mojego przebywania.
O, dobrze, dobrze. Zanim pójdę spać, to... Ej, Maksim. Wiem, że znowu ma faja i wiem, że znowu cię... Trochę cię mieszam, ale chodzi o samochód.
Da-da. A rosko, wariszu.
No i cyk. Miłego palenia, mój drogi towarzyszu. Ech, czekajcie, czy jest jeszcze gazeta? Okej, nie ma. Nieźle, nieźle. O, akumulator. Dobra, wracajmy. Można powiedzieć, że wykonałem perfekcyjne zadanie. Do tego oka. E, jakoś się utrzymuje. O kurde, tutaj sto trzydzieści pięć dolców. Trochę boli. Ale. Uuu, dobra. Ciąg dalszy nastąpi.